Jeszcze osiem.
Jeszcze oś.
Ty podzieliłeś te streamy?
Nie.
Nie, bo się wyświetliło, że coś tam.
Okej, mam piątą kartkę, taki, taki... Nie, czwartą.
W końcu.
Czwartą.
No.
Jest czwarta, bo pierwszą dostałem. Alarm note. Uh, burn him in this damn building. Okej, to ja mam spalić, czy on mnie? Nie wiem, muszę do tablicy podejść w, te, w każdym razie. Gdzie jest tablica? Tego, tego naprawdę nie wiem.
O nie, nie mam stworzeń w armii.
Gram na medium, grafika też jest niezła. Oj, ciągle rozłącza. Przecina, no.
Bo on ma bambusa.
Tak, wspominaliśmy. Znowu mignęło, ale...
Co się tak przejmujesz tym miganiem?
To mnie wkurza. Ci powiem.
Mm. A, byłeś już wszędzie, Kuba, czy nie?
No, teraz przechodzę jeszcze raz przez budynek. Chyba mi, mam już otwarte drzwi w tamtym e, innym budynku. A nie, tu mam kolejną kartkę. Siedem już. On tu pewnie czeka, bo to jest jedno wyjście. Oj. E, Mark Slender Case closed. Case. Co to jest Slender Case? Hmm.
Kurde, mam jakiś problem z tym bambusem.
A ja mam kolejną kartkę.
Czyli ile masz w sumie?
W sumie jeszcze mi zostało siedem, czyli mam tutaj sześć, no.
Aha.
sześć na dziesięć.
sześć na dwanaście.
No tak, ale ja mam taki... W tym notesie są kartki ponumerowane tak, od sześciu, sześć, sześć slash dziesięć.
Aha.
A kartek jeszcze jest do znalezienia. siedem pozostało. Ale w tym... Mm, bo udało mi się znaleźć w tym takim baraku na ścianie, znaczy w bunkrze. Czy baraku, nieważne co to jest. Mm. Yy. Dobra, jestem przy kolejnej mapie. I, i teraz co? E, tu był dom. Byliśmy w domu. Mm. Najprawdopodobniej jest w domu, ale jakoś wolę tam nie iść. Hmm. Dobra, jestem.
Marcin, cały czas jesteś, czy masz bambusa?
No czy teraz jestem?
Aha.
Mhm.
Ale bambusa też masz.
Mam.
Dobra, jestem w domu. To jest najgorszy wybór na tą fazę gry. Czyli najgorszy moment, aby tu przyjść. Uuu. Znalazłem coś, co mogłoby mnie chyba za... Ej, ktoś tam ogląda film. Ja to słyszę.
Kto to taki?
<laughs> Ja.
Musisz ich chyba szybciej wy wykończyć, bo już nawet nas to nudzi.
Wiem. Jak tu byłby skok, to bym mógł. Tak, bo tam jeszcze mam jeden pokój mniej więcej. Został, dobra. Ja mogę zginąć teraz. Nie, nie. O, jest auto. Jest wóz. Ha. Ha, tu jest jeszcze drugie wejście, spoko.
Drzwi są zamknięte. Dobra, ja kończę nagranie. Bo już za dużo czasu gramy.
No.
Gram. Ale udało mi się naprawdę spory postęp poczynić. Pięć czy...
Dokładnie.
Spory postęp poczynić.
Dobra.
<laughs>
Sporo udało mi się zebrać kartek. No i co? Będzie pięć części najprawdopodobniej. <laughs> No, więc do zobaczenia w tych pięciu częściach i zapraszam na kolejne filmiki w wykonaniu R G Wercha i, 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 i no, Zekorisana.
Zekorisana i Jakubka.
No, w moim wykonaniu to już mówię, będzie pięć części. No, tym razem się poddaję, może kiedy indziej na gamerze spróbuję. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie.
Siema.